Witam Was ponownie w grze Mroczne Legendy Porzucona Panna Młoda. Tak, jesteśmy aktualnie w krypcie. Tutaj ostatnim razem jakoś nie potrafiłem ruszyć troszeczkę do przodu. Musimy jeszcze dokładniej zbadać tę lokację. Ja chyba troszeczkę zbyt bardzo gnam, przez co pomijam pewne elementy. Także rozejrzyjmy się jeszcze raz w tym miejscu. Tak, tutaj potrzebujemy jakoś rozpalić tą pochodnię. O, tutaj coś było. Miedziana wskazówka. Coś jeszcze tutaj chyba raczej nie. Tutaj jest obiekt iluzoryczny, owszem. Czy tutaj przy tych drzwiach czegoś nie pominąłem? Czy nie pominąłem czegoś? Tutaj nie mamy tego symbolu słońca, ale tutaj widzę. Jest odłamek szkła. Świetnie. Czy tutaj przy tym wężu coś mamy do zrobienia? Raczej nie. No i na pewno potrzebujemy się tutaj jakoś dostać. Kociak nam raczej nie pomoże. Tutaj w niczym. A tutaj mamy linę. Czy możemy ją tutaj za pomocą szkła odciąć? Możemy. Super. Czyli mamy linę i możemy ją od razu do czegoś przywiązać. Do tej dźwigni. Tak, właśnie tak.
No.
Lina się może nie tyle przerwała, co nie możemy jej teraz dosięgnąć i myślę, że teraz wykorzystamy naszego kociaka. Tak, super. <laughs> Mały kociak, ale przesunął dźwignię. Jesteśmy w środku. Możemy się temu tutaj nieboszczykowi przyjrzeć. I mamy kolejną książkę z notatkami. 3 maja. Nasz czas przemija. W całej świątyni pozostało nas zaledwie trzech. Od 50 lat nie mieliśmy tu nowicjuszy. Niedługo zginiemy w otchłani zapomnienia. 13 czerwca. Brat Mateusz odszedł we śnie. Obawiam się, że i my niedługo dołączymy do niego. Ale nim odejdziemy, musimy się upewnić, że już nikt nie zdoła otworzyć wrót do otchłani. Więc byli strażnikami otchłani. Czy ktoś w ogóle pilnuje teraz otchłani? Okej. 15 czerwca. Zamknęliśmy dyski w świątyni i podzieliliśmy kryształy pomiędzy siebie, wliczając w to biednego Mateusza. Niech spoczywa w pokoju. Poleciłem bratu Tomaszowi, by zniszczył relief w drzewie, tak dla pewności, by nikt nie mógł otworzyć przejścia. Niechaj święty płomień ma nas w swojej opiece. Czy ktoś w ogóle pilnuje teraz otchłani? To już było ok. Co znaczą te symbole?
Jakieś runy, jak widzimy. I mamy jakąś soczewkę. Monokl. Okej. Czyli to był mnich, jeden z mnichów, który pilnował otchłani. Co on trzyma w dłoni? Trzyma kryształ, którego potrzebujemy. Okej. Monokl. To nam się przyda. I to bardzo. Możemy go umieścić tutaj? Możemy. I dzięki temu odpaliliśmy pochodnie. Mamy płonącą pochodnię. Wykorzystamy go do przepłoszenia węża. Super. Przedziwny zamek, ale zdaje się, że brakuje w nim jakiejś istotnej części. Brakuje nam wskazówki, którą posiadamy. Tak, i musimy teraz odpowiednio przesuwać wskazówkę. Okej, nawet się nam udało, bezproblemowo. I mamy kolejny Hidden Object. Tak, ukryte obiekty. Tuba ze zwojami, jałmużna 10, a poza tym martwy robak, buteleczka, kryształ, książka, chwost, świeca, feniks, klucz oraz łata. No więc szukajmy. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakiś pergamin. Okej. Tu mamy pełno różnych symboli. Co to było? To była świeca. Tutaj jest kolejny pergamin. I mamy tubę ze zwojami. Potrzebuję czegoś do podważenia wieka. No tak, tam będzie jałmużna. Tu był chwost. Co mamy dalej? O, mamy nóż. Możemy podważyć wieko? Możemy. I mamy jałmużnę. 10. To będzie zapewne jakiś symbol narysowany. 1, 2, 3, 9. Czyli będziemy musieli coś dorysować. Jakąś kredą. O, jest kreda. Dorysujmy jeszcze jedną kreskę. I mamy dziesiątkę. Ok, i pozostają nam tylko obiekty do znalezienia. Tu był kryształ. Martwy robak, buteleczka, książka, feniks, klucz oraz łata. To jest chyba feniks. Czy coś jeszcze tutaj widzę w tym momencie? Łata. To będzie łata. Książka jest tutaj. Martwy robak. Ja widzę jedynie martwego szczura.
Gdzież ten martwy robak? O, tu był martwy robak. Buteleczka oraz klucz. Dwa obiekty nam zostały. Tu jest jakaś karta. O, tu była buteleczka ukryta w tym mchu. I co jeszcze? Klucz nam został. Może poratujmy się tutaj dominem. Daleko mamy do tego obiektu. Ale może tak będzie szybciej. Nic tutaj przydatnego nie mamy. Dobra, jest liść. Może inaczej go obrócimy. O, wykorzystamy to. I mamy kryształ. Ok, skoro mamy kryształ trzeci, to możemy umieścić kryształy na miejscach. I mamy kolejną łamigłówkę. Musimy tutaj doprowadzić odpowiednie promienie, sterując tymi soczewkami, żeby zmieniły się na dany kolor. Tak, to jest pomarańczowy, czyli pomarańczowy z żółtego oraz czerwonego. Jakbyśmy to obrócili w ten sposób. Ok, pomarańczowy jest gotowy. Teraz zielony, zielony z niebieskiego oraz żółtego. Było chyba dobrze. Ok, mamy zielony kolor i został nam fioletowy. Fioletowy z czerwonego i niebieskiego. Tego tutaj ruszyć nie możemy. Byśmy musieli chyba doprowadzić do tej soczewki, tak mi się wydaje. Musimy teraz jeszcze ten niebieski promień doprowadzić. Czy to nam coś pomoże? Raczej nie. Ja bym tutaj wykorzystał najlepiej ten... Chociaż też nie.
Zostaje nam niebieski. Promień biegnie tutaj. Czyli coś jeszcze nie tak z tym żółtym mamy. A gdyby wykorzystać tą soczewkę, też się nie da. Tutaj mamy czerwony i potrzebujemy jeszcze żółty. Jak będzie najlepiej? Gdyby w ten sposób coś nam się tutaj udało, czy raczej nie? Raczej nie. To też jest bezużyteczne. Na pewno musimy operować tą soczewką. Obrócenie tej niczego nam nie daje. Tą na pewno musimy wykorzystać w ten sposób. Czy doprowadzenie tej soczewki, co nam to daje? Też nie za bardzo nic. Okej, udało się. Jakoś nie potrafiłem sobie <laughs> zbyt dobrze z tym poradzić, ale nieważne. Łamigłówka rozwiązana. Mamy złoty symbol słońca. Złoty symbol słońca. I on nam będzie potrzebny tutaj na drzwiach. I możemy przejść dalej do nawy. Wydostajemy się w końcu z kaplicy.
Lily, no!
Leave her alone, evil spirit. She does not belong to you.
You're wrong. <laughs> You don't recognize me, do you? That stormy night you asked for something and I answered your call.
Curse you and your heartless kin!
Who summons the spirit of the abyss? Ah, yes, I see you, as I see all. Yes, your disgrace will be avenged. The curse shall be bestowed.
No, I...
The pact is sealed. The price will be paid. I shall return to claim your own blood.
What have I done? You! But you said I would pay with my own blood.
Don't you recognize them? Pregnant, abandoned, alone in the woods? I'm getting tired of you, you petty annoyance. She is mine.
I knew I recognized your face. I'm so sorry. I thought it was for the best. Now, you must stop him. He is taking Lily to the abyss. The tree is the gate. You must hurry.
Tak, a więc to jest matka naszej bohaterki. Cały czas była tutaj, towarzyszyła naszej bohaterce, pomagała. I to ona zawarła pakt z tą oto istotą.
The tree is the gate. You must hurry.
Tak, musimy się udać w stronę drzewa. Kociak oczywiście do niej pobiegł. Dobra, zatem zobaczmy, co my tutaj mamy. Na pewno gdzieś będzie obiekt iluzoryczny. Może gdzieś uda mi się go wypatrzyć za chwilę. Dobrze, ale rozglądamy się w takim razie. Co my tutaj mamy? Fragment ryciny. Te klejnoty wyglądają na przyciski, ale nie mam pojęcia, które z nich należy nacisnąć. Tutaj coś znajdujemy. Pisklę Feniksa. O, tutaj jest kolejny fragment ryciny. Tutaj jest jeszcze jeden. No i dzięki temu wiemy, które przyciski nacisnąć.
Okej. Tutaj mamy oczywiście znowu coś. Fragment drewnianego reliefu. Okej, no to rozglądamy się dalej. Zagłębienie w kształcie serca, otwór w kształcie łzy. Wygląda na to, że dziewczyna zgubiła swój kielich, łodyga bez kwiatu. I za kratami skrywa się kawałek drewnianej płaskorzeźby. Oczywiście potrzebujemy elementów, żeby cały ten relief tutaj ułożyć. Tu jest kolejny duszek. Jest tutaj. Czarująca, piękno wcielone patronka młodości i kobiet. Dobra, tym się na razie nie będziemy zajmować. Może spróbuję wypatrzyć ten obiekt iluzoryczny, bo tak mi się coś wydaje, że tutaj chyba był. A nie wiem, czy będziemy później mieli tutaj jeszcze do tego miejsca dostęp. Mówiąc szczerze, nie widzę, żeby coś tutaj się zmieniało. Ewentualnie, czego my tutaj potrzebujemy? Coś w formie koszyka. Może to jednak faktycznie nie było tutaj. Dobra. Jeszcze jedno zagłębienie w kształcie słońca. Umieśćmy tutaj ten symbol. Tak, 11. I za kratką skryty jest fragment drewnianego reliefu. I tak, musimy tutaj poprzekładać odpowiednio te symbole, żeby waga tutaj zrównała się na 11. To jest 2, 4, 6, 7. 7. To jest 10, 11. O, nawet się udało dosyć szybko. Mamy kolejny obiekt. Co jeszcze tu możemy zobaczyć? Tutaj. Brakuje jednego z symboli. Fragment płaskorzeźby zanurzony w jakimś dziwnym płynie. Nie jestem pewna, czy chcę w nim zanurzać ręce. No, lepiej nie. Mamy pisklę Feniksa. I teraz musimy to pozamieniać miejscami w taki sposób, aby tutaj utworzyły przebieg życia Feniksa, że tak to ujmę. Od którego miejsca zaczynamy? Chyba odtąd, bo tutaj jest piskle. Tutaj jest jajko. Czyli tak na pewno Feniks się musi wykluć.
Tak. Jest dorosły, później płonie i odradza się z popiołu, tak? W ten sposób czy nie? Może to na odwrót? Też nie. To będzie chyba na odwrót. To powinno być w ten sposób, zgadza się. I mamy trzeci fragment reliefu. Co jeszcze tutaj jest? Czy coś jeszcze na pewno? Na pewno coś tu powinno być. Mamy złoty kielich. Złoty kielich będzie pasował nam tutaj. Mamy różę. Róża pasuje tutaj. Łza tutaj. Serce tutaj. I otrzymujemy kolejny drewniany fragment reliefu. I to jest chyba wszystko. Chyba tak. Dobrze. Gdzie musimy się teraz udać? Musimy się udać na klif. Tak, bo tutaj mamy drzewo i tutaj musimy umieścić te elementy. Tak, i mamy łamigłówkę. Musimy ułożyć fragmenty płaskorzeźby w spójną całość. Odpowiednio je poprzesuwać. Ja sobie może te elementy tutaj poprzesuwam, żeby były one dobrze widoczne. Tak będzie nam dużo łatwiej to poskładać w całość. Tutaj jak najdalej na boki. To gdzieś musi być u góry. Tak podejrzewam. Dobra, jeszcze to spróbuję poprzesuwać. Dosyć sporo tych fragmentów tutaj mamy. Coś nam będzie tutaj pasowało. Tu coś się dopasowało już. Tutaj jeszcze jakiś fragment. Dosyć sporo. Tutaj nam pasuje na pewno. To będzie pasowało tutaj. O, to też pasuje. To pasuje nam tutaj. To chyba tutaj, zgadza się. To nie, na razie niech będzie z boku. To też na razie tutaj zostawię.
Aha, ten fragment jest już dopasowany. To tutaj zgadza się. Tutaj będziemy potrzebować... To jest dosyć duży fragment. To tutaj zgadza się. Tu jeszcze mamy coś takiego. To jest tutaj. To na razie też niech będzie z boku. To pasuje tutaj. Gdzie są te pozostałe fragmenty? To jest tutaj. To musi pasować tutaj. To nie. To jest tu. Gdzie są te elementy? Tu jest jeden. Czy coś jest jeszcze tutaj ukryte? A, tutaj jest fragment. Tak, to pasuje nam tutaj. Ale gdzie to? Nie, to tutaj nie pasuje. To musi być tutaj gdzieś na dole. Obracać tego nie można. Dobra. Już mi się zaczynają te obiekty tutaj gubić. Nie no, musi być tutaj. Nie ma innej opcji. I gdzie ten ostatni fragment nam został? Tutaj się schował. Okej. Dobrze, i teraz musimy ustawić krążki tak, aby odtworzyć właściwy wzór. Wystarczy je poprzesuwać. To nam się zgadza, to się zgadza. To też pasuje. To będzie chyba w ten sposób. To jest tak.
Okej, świetnie. Odszukaj ukryte symbole i naciśnij je we właściwej kolejności. Mamy tutaj runy. Są dosyć słabo widoczne. Gdzie jest ten pierwszy element? To jest ten? Nie, to nie jest ten. Tutaj jest pierwszy, tu jest drugi. Tu jest trzeci. Widzę już ostatni, ale gdzie jest jeszcze ten czwarty? Tutaj i tutaj. Świetnie. I możemy teraz już przejść do otchłani. Dobrze, to zobaczmy tam od razu. Tak. Tutaj rozgrywa się ostatnia walka. Zmagają się w gwałtownym zwarciu, nie zwracając uwagi na otoczenie. Tutaj ta istota, w zasadzie może jakiś demon z niedźwiedziem, czyli ojcem naszych bohaterek. Tutaj jest gdzieś Lili. Co możemy tutaj zrobić? Tu możemy na coś spojrzeć. Trzymaj się, siostrzyczko, idą po ciebie. Te diabelskie pnącza znów wchodzą mi w drogę. Ale mamy nasz medalion z kamieniem księżycowym. Okej. I mamy tutaj kolejną łamigłówkę. Musimy tutaj ustawić odpowiednie runy. Tak, tutaj będzie nam za szybko klikam. Ok, pierwsza runa jest. Teraz druga runa. Ok, druga runa gotowa. I jeszcze została nam trzecia. To będzie chyba ten symbol. Nie, tu będzie coś innego. Zaraz do tego dojdziemy. Ok. Jest trzecia runa. Wygląda na to, że magia zawarta w pierścieniu utrzymuje ją w tym stanie. Muszę go zdjąć. Zatem zdejmijmy ten pierścień.
Shush! Follow me.
No, you're mine!
Tak, zły czar przestał działać. Niedźwiedź tutaj utracił swoją dotychczasową postać, przemienił się z powrotem w ojca naszej bohaterki. Tak, jest to już koniec tej głównej części gry. Tak oto kończy się ta historia. Jednak to nie jest jeszcze zupełny koniec całej rozgrywki, bo została nam jeszcze do przejścia przygoda dodatkowa, Otchłań. I tym zajmiemy się już następnym razem. Jest to kontynuacja tej historii, dalsze losy naszej bohaterki. No i tym oczywiście zajmiemy się już następnym razem. Na dzisiaj ja wam bardzo serdecznie dziękuję i trzymajcie się. Na razie.